Cześć, tutaj Sebek, witajcie już w czwartym odcinku z gry DiRT 3. Dzisiaj, tak jak obiecałem w ostatnim, lecimy z Gymkhaną, czyli <laughs> będziemy się motać strasznie. To jest tragiczne, naprawdę powiem wam, że to jest tragiczne. Jak uda mi się chociaż srebro uzbierać, to będzie dobrze. Tutaj naprawdę trzeba mieć duże umiejętności jazdy, szczególnie Fordem Fiestą z Gymkhany trójki. No ale cóż, spróbujemy, chociaż zdobyć te srebra, bo tutaj trzeba naprawdę, naprawdę lecieć bokami, trzeba być strasznie precyzyjnym i w ogóle. No jak wiecie, nie do końca mi się to udaje.
Okay, ready for your big surprise? I want you to meet your new Gymkhana instructor, 3 times X Games medalist and YouTube sensation, racing superstar Ken Block.
Buttersa.
<laughs> Hey, what's up?
If you haven't seen this guy's videos, you're missing out on some really sick driving. Ken is the best Gymkhana driver on the planet, and he's also one of the sport's biggest innovators.
Tak, mniej więcej coś takiego będziemy musieli robić.
He single-handedly raised the profile of the sport.
Come on, Christian, you're making me blush.
Normalnie już jestem happy z tego powodu.
Just telling you how it is, my amigo.
No ale przynajmniej
Okay, so once you learn how to do Gymkhana, we'll start setting challenges for you.
troszeczkę będzie efektywnie, efektownie i w ogóle.
So be sure to pay attention to everything Ken says.
Block, Ken Block.
All right, let's get you out there and up to speed.
W tym aucie to ja się normalnie
This is going to be fun.
Nice.
zakochałem.
Welcome to Gymkhana School, Ken Block style.
Ken Block style. No na pewno to nie będzie Ken Block style, tylko Sebek style, czyli parada błędów. No ale zobaczymy, co się da zrobić. Start.
What better way to begin Gymkhana training than by smashing things?
Tak jest, najpierw musimy się powbijać w jakieś
What's this all about, Ken?
Well, smash blocks is the simplest trick you can learn about.
coś.
Just drive into them and you'll get a point for each Simple as that.
Może uda nam się srebro tutaj wbić, to znaczy to jest dość, dość szybkie auto jak na mnie i aż
Maximum destruction. All right, Ken's showing you how it's done. Just smash enough blocks to get a bronze medal and move on to the next tutorial.
na taką precyzję.
Go smash it.
Tak, trzeba mieć przynajmniej brąz, żeby przejść. Ale cóż, spróbujemy silver, już nie będziemy lecieć na brązie, nie? To żeśmy poszaleli. Dobra, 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 dobra. Jest silver. Nie jest źle.
Tak, musiałem oczywiście przywalić, musiałem. Nie umiem inaczej. Gold? <laughs> Nie wierzę. Proszę państwa.
Check it out. You're a Gymkhana star.
To nice. Jeśli golda udało mi się zdobyć, to naprawdę nice w tym odcinku. Widzę, że chyba z odcinka na odcinek zaczynam łapać jakiegoś skilla. A to dobrze. Chociaż drugi odcinek to poszedł tragicznie, tam to była parada błędów. Gold 800 reputacji. To lecimy z kolejnym. Jump tutorial. Tutaj będziemy sobie skakać. To akurat jest spoko. Bo skakać to ja sobie akurat mogę, chociaż tutaj z nawrotami będę pewnie lamił. Przez co wykonam mniej skoków, przez co będę miał prawdopodobnie brąz. To znamy. Tak więc nie ma potrzeby tego oglądać. Sobie pomijamy. Start. Tak, po prostu będziemy się bawili w takie coś, nic więcej.
Now this is what I'm talking about.
Tutaj drift i jazda kolejny,
Jumps and getting tons of air. Any tips for our driver, Ken?
Well, they're really pretty easy.
drift, jazda kolejny.
The trick is to find the right line for the jump.
No i tak będziemy lecieć. Zobaczymy, co mi się uda z tym zdziałać.
Get as much speed as you dare for some big airtime. Be careful though, as you'll need to keep it under control on the landing.
Postaram się jak najlepiej to zrobić.
So the further you fly, the higher the score. Look out for the triangles to tell you how well you did.
Nie, tutaj na pewno bądźcie pewni, że pod to nie podjadę.
3 triangles means you aced the trick and got maximum points.
No tutaj prędzej się chyba bym zabił, niż bym pod to podjechał. Chociaż spróbujmy. Nie, nie uda mi się. Już myślałem, że nie przelecę. Za słabo trzymałem. O Jezu! Nie, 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 nie będzie silvera. Czy będzie? Będzie gold nawet. Tak jest, proszę państwa. Hamuj! Ej, wbił się.
Whoa, you really tore it up out there.
Ło, <laughs> też jestem pod wrażeniem, powiem szczerze.
I told you Ken
Może nawet po tej gymkhanie uda mi się tego. Uda mi się wbić 7. poziom. Dzięki czemu będę miał nowe autka. Jeśli chodzi o race. Drift. Drift <laughs> tutorial. Czyli już pewnie się spodziewacie najlepszego w moim wykonaniu. Tak jest.
Nie oglądamy tego, nie mamy na to czasu. Te odcinki i tak są dość przydługie. Nie ma sensu ich przedłużać jeszcze bardziej.
Ah, drifting. That's how you get the Tell us how it's done, Ken.
Ah, drifting, tak jest.
Okay, these are drift gates. There's a few different kinds, but they all work the same way.
To, co wszyscy kochają, uwielbiają, ale ja nie potrafię.
Just slide it in fast and put the car at an angle. The faster and the more sideways you drift through the gate, the more points you'll score.
Awesome. Go get your slide on, amigo.
Awesome. Naprawdę awesome. To co? Blok, błagam cię, jedź, jedź za mnie. Ty to zrobisz o wiele lepiej niż ja, zdecydowanie. Dobra, i pierwszy drift. Przecież ukończyliśmy. Drugi nieukończony. Wow, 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 tu się odbiliśmy. Tu też się odbiliśmy. Idealny drift tu był. To drugie niekoniecznie. Tu był prawie idealny, tu w ogóle nie było. Tutaj wyszliśmy ślicznie. Wow, ho, ho, ho. To żeśmy zepsuli kamerkę chyba jakąś. Ale brąz mamy. Tutaj ładnie weszliśmy, może nawet udałoby nam się zdobyć.
Props, dude. You're a natural at this.
No cóż, no nie jest to moja najlepsza strona, jeśli chodzi o drift. Ale spokojnie, jeszcze będą gorsze rzeczy, o wiele gorsze rzeczy będą. Na których też tylko będę się starał brąz zdobyć przynajmniej. Gymkhana Academy. Tutaj mamy już niewiele. Spin. Spin jest akurat ok. Spin potrafię robić, że tak powiem. No chyba, że mi nie wyjdzie teraz, to nie potrafię. Ale myślę, że jakoś damy sobie radę. Betersa, nie chcemy tego oglądać w żadnym wypadku. Tak samo jak mojego spina, który teraz będę robił. Tak, to jest spin.
Now, spin zones look impossible to me. A real demonstration of precision driving.
Jest to stosunkowo łatwy efekt do
What's the trick of pulling these off, Ken?
Well, the spin zone's actually one of my favorite tricks.
wykonania.
You need to drive into the marked area and get the car into a controlled spin. The more you spin, the more you'll score. The key is to approach slowly and at an angle.
Oczywiście.
Then turn in and use the handbrake to get the back end out. Keep your foot on the gas.
and steer hard to keep it going.
Tak, trzeba raz wcisnąć, trzeba wcisnąć tylko raz
The longer the spin, the higher you score. If you max out or start getting dizzy, just straighten up and drive off.
ręczny, zaciągnąć,
The crowds love this stuff.
żeby po prostu auto już mogło się dalej spinować. A i wylecieliśmy. Dobra, teraz niech nam zalicza. Zaliczaj nam punkty, proszę, kolego. Halo, kolego, dzięki ci bardzo za te punkty zaliczane. Next one. Do golda dojdziemy? Chyba nie. Próbujemy teraz. Dojdziemy do golda chyba. Albo i nie. Nie, zabraknie nam kawałka. <laughs> Zabrakło nam 640 punktów.
Dude, that was a sick performance.
560 punktów.
You totally can do this without the trick steer assist.
Ech.
Why don't you try turning it off the next time you're in the service area?
No cóż, no trudno, trudno się mówi.
You can always turn it back.
Nie wiem, jak tutaj zrobić, żeby od razu punkty zaliczało, no ale cóż. Najgorzej będzie to potem wszystko wykorzystać naraz na samym końcu. Ach, wierzcie mi, że to będzie tragedia. Będzie siódmy jak nic. Będzie siódmy poziom reputacji, musi być. Next. Donut tutorial. Nie wiem, czy już rozkminiacie, co to mogłoby być. Ale powiem wam, że nie jest to jeden z najprostszych trików.
Fancy a donut? In the world of Gymkhana, that word means something entirely different, right, Ken?
<laughs>
Yeah, we've got big and small donuts here.
Tak właśnie.
They may look different, but they all work the same way.
Będziemy sobie... Nie, ja tylko na tych małych potrafię jeździć.
You just need to pull off a smooth, sideways drift around the central object.
Na tych nie dam rady. Choćby nie wiem co.
To get started, drive up like you're going past the trick, then get your car sideways by turning in hard and using the handbrake.
Nie potrafię utrzymać tak auta.
Next, balance the throttle and the steering to keep your nose as close to the center as possible while you spin.
Remember, you can only score points off the marked Gymkhana donuts. They look pretty tricky, but I got faith. Better get to it.
Lecimy. Ale tylko i wyłącznie z małym donatsem.
Dobra, polecimy sobie na tego, spróbuję. Nie, dobra, nie próbuję. Na tym mi jest łatwo strasznie, na tych większych nie potrafię. No może? Coś tam potrafię jednak. Tutaj nice, mamy silver. I uda nam się do golda, na pewno nie dojdziemy. Ale mamy silver, więc nie jest tragicznie.
Nice driving, amigo. Mucho, mucho grande Gymkhana skills.
Jest dobrze. Nie jest źle, na pewno. Achievement unlocked driving school. School. No i co, lecimy na ostatni definitywny test? Nie chcę tego, uwierzcie mi, naprawdę tego nie chcę. No ale trzeba. Dla was to zrobię. Talikwoda Offroad. O! Tutaj będzie fajne autko chyba. Z tego co zauważyłem.
Christian and Ken tell me you handled the Gymkhana training like a pro.
To zapróbujemy.
Great.
Monako.
Let's see what you can do.
Lecimy do Monako.
For the final event of the season, I've entered you into a competitive Gymkhana event.
What a killer way to wrap up your first season.
I tak muszę Gymkhanę zaliczyć, żeby polecieć dalej.
You're totally ready to tear it up. This is going to be off the hook.
You'll need to finish in the top 3 in order to qualify for the next season. Don't let me down.
No to lecimy.
Freestyle Gymkhana is the ultimate motorsport expression. It's fresh, it's new, it's loud, and it's bright. Starting out in the days when there was nothing but a couple of cones in a car park, Gymkhana now takes the center stage with custom-built arenas, mad crowds, and everything that is sick.
Zdecydowanie tak jak mówicie. Na pewno, tak.
The top drivers around the world all compete to sign their names in rubber and get the crowds going wild.
Tak, oczywiście.
Gymkhana is all about expression and personality. Make it your own, and you'll have some fans for life. You're gonna love this one, amigo.
Oni mnie chcą zabić, na pewno mnie chcą zabić. Ja jestem pewny tego. Palace Square, minuta 30. Przez minutę 30 mam zrobić jak najwięcej. Mitsubishi Lancer Evo, Subaru Impreza Wrx STI. Tak, polecimy tym. To jest specjalne autko do Gymkhany. Chociaż nie, jest za duże. Wolałbym chyba Fiestę, chociaż lepsze to STI Subaru niż cokolwiek innego. Monaco.
All right, you've learned all the tricks, but Now comes the real challenge. You've got to string them all together and compete in a freestyle Gymkhana event.
Oglądniemy sobie to akurat.
These events are all about putting on a show for the fans.
Ziup. Tak, już, na pewno, już, tak.
Keep the crowd hooked, and this will act as a multiplier on your trick scores, earning you anywhere up to triple points.
Już polatałem.
Ken, what's the key to keeping the crowd on your side?
Postaram się zrobić to, co umiem najlepiej, czyli nic.
Well, there's three main things you'll want to remember. First, minimize your downtime by stringing tricks together as quickly as you can.
Ale zobaczymy.
Second, don't repeat the same tricks too much or the crowd will get bored.
Zobaczymy, co mi się uda zrobić. Albo będę sobie tylko skakał.
Finally, don't crash. Smashing up your car shows a lack of control.
Ech. Ale tutaj zarył.
Once you're out there, everything I taught you will all fall into place.
Tu było widać, że zarył.
So don't worry, and good luck.
We'll be rooting for you, buddy.
Tego chyba nie zrobię.
Give them a show they'll never forget.
Dobra, spróbujemy. Najwyżej sfailuję Gymkhanę. Ken Block by mnie wtedy zabił. Start. Będę tego żałował zdecydowanie. Ej, i co ja mam tu? Jak ja mam tu jeździć? Halo? Nie, drift. Drift. Jak się rozbijam? Jak się rozbijam? Jestem siódmy, ósmy, siódmy. Niemożliwe, że ja to zrobiłem. Ej, to auto jest za szybkie, zdecydowanie za szybkie. Bo nie potrafię zrobić tutaj tego donatsa chociaż. Na tym aucie. Albo to ja za szybko po prostu nim jeżdżę. Pierwszy? Nie wierzę w to, że jestem pierwszy. Po takich failach i w ogóle, no ale... O kurde, i to ładnie pierwszy jestem. Nice. Dzisiaj chyba się szykuje troszkę krótszy odcinek z tego, co widzę. Mamy 18 minut około.
Hey, you did a great job out there. I'm looking forward to competing against you soon. I reckon I've got some real competition on my hands.
Dzięki, ziomuś.
Ha, you definitely have, Ken. You better look out. Way to represent, my friend. The fans are loving it, and so am I.
Oh yeah, tak jest, champion.
What a way to end the season. I can't believe how well you did. I knew I made the right choice in signing you.
Nice.
Congratulations.
Congratulations, czyli zakończyliśmy chyba ogólnie pierwszy poziom Kick off the Training Wheels. Zaraz zobaczymy, co tu mamy dalej. 2000 punktów reputacji, 250 za ten. Nice.
Congratulations on surviving your first pro season. As your reward, DC has given you access to something very exclusive.
Dziękuję bardzo. A to był prosezon. Czyli pierwszy sezon za nami.
You're in the big leagues now, muchacho, and this is one serious perk of the job.
I polecimy z drugim sezonem.
We're turning the Battersea compound into a driving nirvana for you to sharpen your skills or simply cut loose and have a little fun.
Tak?
We've just renovated the parking lot.
Co oni jeszcze ode mnie tu chcą?
Here you can drift and donut to your heart's content.
DC Compound? Co to jest?
Oh, and look out for the awesome four-way jump we put in.
Nie mam pojęcia.
You totally got to check it out.
Pff, nie, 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 spadać ode mnie. Tak więc... Aha, czyli ja to będę musiał zrobić? Nie, nie będę musiał tego zrobić. Dobrze, tak więc dzisiaj będzie troszkę krótszy odcinek niż zazwyczaj, ale bardziej efektowny. To co, żegnam się z wami i zapraszam was do kolejnego odcinka, tak więc lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie kanał. Do usłyszenia, na razie, cześć.